Jestem Celina Bulińska i jestem dziennikarką z miesięcznika KREATYWNI. Jesteśmy tutaj razem z moimi koleżankami z osady, aby opowiedzieć trochę o pierwszym dniu zgrupowania w Wałczu. Jest to zgrupowanie kadrowe i właśnie dzisiaj mieliśmy przyjemność i okazję zameldować się tutaj w Centralnym Ośrodku Sportu. Jest ze mną Julka, Ania i Weronika. Ania jest z ósmej klasy naszej podstawówki sportowej, Julka jest z mojej klasy, z drugiej klasy liceum i Weronika jest z pierwszej klasy liceum. Także jesteśmy dosyć młodą osadą.
Się.
Naszej najmłodszej koleżanki Ani. Jak Ci się tutaj podoba pierwszy dzień, jak wrażenia? Może coś ciekawego się wydarzyło?
No to dostałyśmy bardzo fajną łódkę, dosyć nową, bardzo dobrą. Wydaje mi się, że jak na nasze doświadczenie bardzo, bardzo dobrą. Nie mieliśmy okazji w ogóle na takiej pływać w Gdańsku, w klubie.
No, dobrze się na niej pływie, to prawda.
Były małe komplikacje, ponieważ Weronika na pierwszym treningu no, nie dokręciła odsadni i jej troszeczkę latała.
Zgubiła śrubkę.
<laughs> Trener nie był zadowolony właśnie, bo zgubiliśmy śrubkę, ale już wszystko okej.
Musiałyśmy dokończyć trening biegiem, ponieważ musiałyśmy zejść z wody, bo mogłoby się coś stać ze sprzętem, ale ogólnie wrażenia bardzo dobre. Mieszkamy w domku, także czujemy się też trochę wakacyjnie. Mamy także okazję skorzystać z tego, że jesteśmy razem we czwórkę i możemy korzystać z każdego treningu na całego, bo nie ma, że ktoś nie przyjdzie, ponieważ wszystkie mieszkamy razem. Mamy także okazję skorzystać z dobrego żywienia. Mamy 3 posiłki tutaj dziennie, wszystko jest zapewnione. Mamy gdzie schodzić na wodę i tak dalej. I Weronika, teraz jest ze mną Weronika z pierwszej klasy. Powiedz, jak Ci się dzisiaj pływało? Jakie masz odczucia po pierwszym treningu? Jak się czujesz tak ogólnie?
Pływało mi się dobrze, a z lekką komplikacją ze względu na odsadnię, o której mówiła Ania.
<laughs>
<laughs> Ale dokończyłyśmy trening biegiem 20-minutowym. No, po lesie
No, tutaj mamy też okazję z tego, żeby właśnie jeśli musimy dokończyć trening biegiem, to jest droga dookoła tak naprawdę połówki jeziora i możemy tutaj skorzystać z tego.
było dobrze. Powiem jeszcze, że podróż minęła szybko i miło. Zatrzymałyśmy się na kawę na stacji benzynowej i dojechałyśmy do Wałcza w 3 godziny około. Jak przyjechałyśmy, to wypakowałyśmy się w swoim domku i...
Jest.
Dobra, wytniemy. Dobrze. Dobra, nie urywaj tego, wytniemy.